A jednak nie
O ja pier... Co to jest? Maneczko, witam serdecznie w kolejnym filmie z The Beasta. Lecimy porozmawiać z Oliwią, musieliśmy być poziom poza odcinkami przed chwilą, bo Tak, o jeden za mały był, to jest bardzo dziwne.
Bo mieliśmy za mały.
Poza tym, że poza odcinkami robiliśmy jeszcze poboczne, a tak to fabułę, tak?
Czyli Widzisz, jednak dobrze, że ci marudziłem o te poboczne.
I... No i dziękuję bardzo, widzisz, nie? Wiecie, ostatni odcinek, chyba to był siedemnasty, nieważne. Coś się mega działo. Ja tej Oliwii nie ufam teraz tak, nie powiem. Niby spoko, niby fajnie, bo ją pomaga i nas ratowała, ale... Kurde, jednak było od tego barona, to mówiła coś tam, nie? Czy na pewno ją tej pracy zmuszali?
No, ojca tam, ojca tam chyba ma.
No ta, ta, ale chyba nie żyje, nie wiem.
Coś takiego. Nie wiem, nie słuchałem jej tak troszeczkę za bardzo.
No i bo jak Kaj się ojca spytał, to powiedziała, powiedział coś tam, że przepraszam, nie chciałem, bo to się jakoś tak reakcję miała taką jakby, nie wiem.
Mhm.
No nie wiem, nie wiem, ja nie ufam, bo każdy, kto ma wspólne z baronem, wiadomo, kylecrane tak samo myśli jak my, jak ja, przynajmniej. Tereny rolne. O, pan. Crane jest w ruchu, ale jestem w gazie, śmieciu jak golf. Chodźcie bić!
Jak golf! Oła!
O, z karabinami? To wyciągam granatnik, kurwa! No zombie jebane atakuje, mogę nic zrobić. Poczekaj. <laughs> Zajebiste. No tak, ja razem z granatnikiem przyby...
Masz, po to strzelasz.
Ty, podałem jakąś pięść teraz. To mnie atakują.
Pod czym?
Jak mnie zombie chce ugryźć, to pod E jakaś jest pięść. Ja bym mógł, kurde, nie wiem, zombiaka udusić od razu.
Od razu dusić.
Tymi karabinami dalej są.
Oj, siekiera w podgardło.
Poczekaj. Ta, nie boisz się mnie? To patrz teraz. I co, Ancymonie?
Dwa, trzy.
No to mega. Kurde, te bronie to są te chyba cięższe obuchowe, nie?
Nie wiem.
Nie, po prostu ciężka chyba.
Może też i sieczna. Nie wiem, może być też sieczna.
Skórzany młot pięćset obrażeń, to chcę. Tylko że zamiast czego?
Gdzie ty to masz?
Tutaj u mnie, koło mnie. Rewolwer odblokowałem, w sensie miałem w schowku po prostu. Eee, dobra.
No i...
Rozmontuj to i zabieram tamto.
Idziemy dalej.
Prosto. To jest.
Tylko czternaście pocisków do karabinu, damy radę.
Ja tam nie używam. Rzadko co. O.
On właśnie jest taki chyba najgorszy, a z granatnika strzelałeś jak kurde. Tylko nie wiem, on tak coś zrobił, chyba tam dwóch zabił może, ale bardzo mało zrobił. A trafiłem dwa razy. Bo widziałem. Podpala jeszcze dodatkowo. Pociski takie. Zobaczcie, pociski mieć tak.
I do auta znowu.
Palające, porażające i tak dalej. Wybuchowo nawet jest.
Chodź.
Zarażający. Znowu trzeci raz do auta?
Mhm.
Dobrze cię widzieć. Dowiedziałaś się czegoś nowego?
Nie wiem, jak ci to powiedzieć.
No zakochała się, no.
Po prostu powiedz.
Jesteś moim ojcem.
Odkryłam, że no, że to mój ojciec przyprowadził cię do barona. Wcześniej o tym nie wiedziałam.
O kurde.
Co?
On chciał ci pomóc, Kyle. Po prostu pomóc. Nie mógł wiedzieć.
Że baron będzie mnie latami torturował?
Kyle, nie wiem, co powiedzieć.
Ale to ja się wkurwiłem, że mnie zabili zaraz.
Przepraszam.
Przejdźmy do konkretów. Jak to wyglądało?
Mój tata pracował nad tobą.
Więc byłem projektem naukowym twojego ojca.
A co jak go ta bestia zabiła, bo tam dwóch zajebała na początku.
Baron go zmuszał, Kyle. A mój tata ci pomógł.
Może jego ojca.
Byłeś prawie przemieńcem, a on przywrócił ci człowieczeństwo.
Aha.
Przywrócił ci ludzki wygląd. Ale w środku baron próbował skopiować to, czym się stałeś.
Okej, czy ja najbyśmy typowo przemieńcem prawie.
Efektami tych prób są chimery. Genetycznie zmodyfikowane drapieżniki, którymi da się sterować. Ale chimery nie były jego jedynym celem.
Mhm.
Kolejny to badania Camilo. Komunikacja telepatyczna i kontrola umysłów.
O co mu tak naprawdę chodzi? Co ten chory skurwiel chce uzyskać?
Tego możemy się niedługo dowiedzieć.
Ale nie musimy. Po prostu trzeba go zabić. Znalazłaś dla mnie kolejne chimery?
Tak, według danych, to tutaj znajdziemy najnowszy twór barona.
O.
Crane.
Schowaj się gdzieś. Po wszystkim się odezwę.
Fajne są dialogi, podoba mi się.
Crane. Crane wydaje się taki być troszeczkę wkurzony.
Ta. Oni trochę, nie wiem, czy nie wzięli tych takich scen, no wiesz, na przykład patrzymy się na nią czasami jakby jest inaczej, jak to chyba z nie, Wiedźmina nie chyba. Nie wiem, jakieś kurde gry to było. Którą grałem. Siema! Siemanu! Podróżnik! Oj. Chyba nie żyje.
Jest ta chimera. A tu, w tym. Jak tu wejść do środka?
No tu w środku w tym kompleksie? Tu chyba. Nie.
Pierdolnie, uwaga.
<laughs> No beka chciałem tam wjebać. Oj!
Ale chyba już wiem nawet gdzie chyba.
O Boże.
Czy gdzieś tu. Chyba się teraz znaleźć wejście do tego.
Podnieś.
Co ty podnosisz?
Nasz, tutaj notatka na tym, na środku Barona.
Gdzie?
To na tym tym gdzieś. Tutaj gdzieś powinno być.
O, dobra, mam.
Jak tu wejść? Co to jest w ogóle?
Oczyszczalnia.
Sieków. A tu? Tam będzie zmrok. Naciąga noc, zajebiście. No to cholery ciasnej, jasnej, jak tu wejść?
Tędy nie. Nie, tu nie.
Tu też nie, to gdzie? O, zachód słońca ładny jest.
Dobre pytanie, gdzie, którędy, jak i dlaczego?
Mhm. Olu się zdenerwowałem już. A ja nie wiedziałem, że... Znowu ta baba z tymi tym, no YouTube sorry, no nie moja wina, tak? W Techlandzie pracują. <laughs> Tworzyli takie coś. <laughs> Dobra, grubi. Ty co? Nie wiem, czy wiedziałeś, ale jak masz ten pod F, y, wykończenie jak bronią, nie? Białą.
O.
To nie musisz wcale wykańczać, możesz od tyłu i skręcić kark, nie wiedziałem. Akurat. Po prostu. Jeszcze szybsza animacja, ale to jest lepsze. Jak tam wejść? Bo noc jest.
Mam jakąś rurę. Tylko że nie, to musi być tu gdzieś.
Na ten silos chciałbym wejść.
Obszar zadania.
Zaraz zobaczę. W tym silosie będę może widział cokolwiek. Eee, a ta miejscówka jest duża. To mi nic nie mówi.
Dzięki ciśnij.
Może w tym budynku. Czekaj. Oluj, zajebałem buta. W tym budynku coś. Water Work Department.
Tu też nie. Dobra, jak tam wejść ty?
Drzwiami też, nie? Jest noc, zajebiście. Po prostu montażysta zrobi cięcia, jak znajdziemy, przecież kurde. Będziemy szukać tego dziesięć lat. Ślepi jesteśmy.
Bezcholerna noc.
Dobra, ciul z tą nocą, no. Ja dalej nie wiem, jak tam wejść.
Też.
No i po zombiaku jak przeskoczyłem.
Hmm. Skąd się wziąłeś tutaj? Debilu. Mm. Trzeba, ale trzymać mówisz, żeby się bujać.
Tak.
Nadciągają łowcy.
Super, niech se nadciągają, ja nie wiem dalej, jak tam wejść.
Nie chcę zombiaka. O kurde. No nie mam, stary. Ale tu musimy znaleźć chimerę, ale to na dole pewnie. Tylko jak tam wejść, kurwa?
Tak, no masz pokazane gdzie, tylko jak tam wejść?
No tak, no. Patrz, no może... Ej, tu jest jakiś ten. A nie, wentem nie. Patrz! Jest jakiś tutaj przez ścianę, widzę jakiegoś wenta jakby.
Dobra, ty, jestem.
No. Dobra, to jesteśmy takimi debilami. Ja nie mogę. Nieważne. Lecimy. Oho. Wkurwiłem się. Jeszcze nie.
Chodź, chodź, chodź.
Na, na ostatkach jestem. Jestem. Fajnie, można, fajnie, że można tryb bestii spalać samemu. Nie można, aha, wro... Jacy wrogowie! Nikogo tu nie ma. Dobra, szybko teraz. No, kto tym razem? Nie wytrzymam, to szósta chimera chyba.
Baba Jaga.
<laughs> Tylko żeby zakryte miała wszystkie swoje ciało, tak? Bo ja będę miał, nie będę z nią walczył wtedy.
Nie, nie. No to tryb streamera sobie włącz.
Co? <laughs> Jak ty przyjmę? No to cenzurę mam wtedy sta- Co to?
No, no mówię Baba Jaga. A jednak nie Baba Jaga.
O ja pierdolę! Co to jest?
Kurwa, Niemiec znowu.
Nie. Hulk!
Tak. No Niemiec!
No nie, mutowany Niemiec! To chyba ten drugi pomocnik.
No. Hulk.
Albo z innej tej, no <laughs> nie, kurwa.
Kurwa, Niemiec Hulk.
Ja się od razu odpalam.
Gazem nie, bo...
O kurwa, ła! Już wiem. Kolos!
Dobra.
Dobra, trudno.
Tryb jest.
Ale lagi. Co tu się stało? Za dużo rzeczy się dzieje zaraz.
Nie, nie mam.
Nie mam grafiku ammo, nie mogę.
Auć!
No niestety. Karabin słaby jest za niego.
O, ty szmato!
Nie mogę tymi beczkami w niego rzucić? Co on? Co mu teraz się stało?
No, teraz będzie chyba bardziej podatny na ataki.
Uwaga! Uwaga! Rush!
Ale te bronie palne na niego nic nie działają.
No.
A, czekaj, bo on musi być ten, pod tym wpływem. Chodź tu, chodź tu, Niemiec. Super. Teraz go.
Ła, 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 ła!
A, teraz to mu nic nie zrobimy, jak nie jest pod tym wpływem chyba.
Debil. Zombie. Właśnie granaty, jesteś niesamowity mołotow. Ja mówię, dobra, zombiaków zaraz zwykły k***a!
Ja też! O! Z zaskoczenia mnie zgwałcił.
Ta? Mołotow. I granat. Tu zajebał!
Chodź z nim tu, chodź z nim. Chodź z nim tu. E! Szwabie, chodź tu.
Chodź! Chowaj! Czuwa. A, wzywa kolegów, zajebiście. Konfident jeden.
Tam nie umiesz?
No nie widzę!
Zaraz dechnę.
No nie mam jak biegać nawet. Boże, te wirale zajebane!
Chodź tu.
Dobra, umieram.
Auć. Auć.
Chodź tu, e, Niemiec.
No skąd one wyskakują te wirale, no? Bo zaraz się znerwuję, kurwa. <laughs>
Dobra, ryb go, ryb go, ryb go.
Nie mogę. Mamy go na wirale cały czas. Ciężko. Dobra.
No, podnieś.
Koniec tej zabawy. Muszę mu najebać. Dla ciebie. Nie, nie, nie muszę mu jednak najebać. Poczekaj.
No poczekam, poczekam, nigdzie się nie wybieram.
Znowu te wirale, przecież tragedia.
No, nie żyję znowu.
No to muszę go pokonać teraz chyba. No bardzo ciężko jest, bo te wirale są stare, one za mnie zajebią. No nie da się, naprawdę. Ten do mnie doskok robi jeszcze. Może teraz.
No puść mnie, śmieciu!
Umrę.
Nie możesz.
Uuu, kurwa. Pomóż. Nie mam apteczek już.
Też nie mam.
Jest czekoladę kreń, jest. Szmato jebana!
Weź go bij.
Aaaa! Boże, jaki to był kurwa przeciwnik! Jak gracz pokonany cię, bo też zabijam, też ci go oderwałem. Jeszcze wolę.
Tak, mnie też zapiłeś.
Sorry, nie panowałem na co. To dopiero jest kolos, tylko taki będziemy byczy zaraz przez niego, pato. Co to było w ogóle? Wiesz co będzie wkurwiało wirale? Szczerze.
A mnie też apteczek nie miałem.
<laughs> Ja ostatnio użyłem niedawno. Pan na ziemię się położę, widzisz? A nie, już tacy jesteśmy mocni, że nawet nie. Okej.
Zobaczyć jeszcze animację.
Kolejną rozmowę. Wygląda na to, że Baron osobiście nadzoruje jakiś test.
Oho. Zaraz ci powiem.
Posłuchaj.
Chcę zobaczyć, jak się będą zachowywać. Macie mi wszystko raportować. Wszystko. Zrozumiano?
To wszystko?
Nie.
Nie masz nic więcej?
Nie, ale, ale cokolwiek to jest, mam złe przeczucia.
A co jak połączy siły z tą tamtą bestią? <laughs>
No właśnie.
Nie miałem przesrane.
To będzie nas trzech.
No no jak nie jak my, tylko jak Baron. Być porówno.
Z którą? A.
No z tamtą.
Spoko, to, to my ten, Lawan weźmiemy.
Byk alfa. <laughs> Ta. Dobra.
Lawan przyjdzie. Zadzwonię do Lawan, przyjdzie na szybko.
Teraz kurczy i zdejmie.
Jeszcze się po, po Brackena zadzwoni.
Ta.
Człowieku, mamy takie kontakty, że to wiesz.
Chłopie, Rahim jeszcze żyje zaraz.
Ta.
Udawał tylko w tym wagonie.
No jeszcze Rais przyjdzie.
Ta, bez ręki.
Krok po kroku zbliżamy się do naszego celu. Miej oczy otwarte.
Tylko się zmienił jej głos.
Frank ze swoją drużyną.
Tak naprawdę nie wiemy, jak potężny jest Baron.
Ta. Ten, ten taki... E...
Uważaj na siebie.
A nie, on nie żyje, Row nie żyje. Ten taki od tych służb, służb straży. Ten.
Rakon.
O. Tak?
Tak, zaraz wszystkich, wszystkich zabijemy. Znaczy zawołamy. <laughs> Zabijemy.
Spike przyjdzie? Bo jest w okolicy chyba.
Tak.
Hm. Dobra.
Tak jeszcze żyje w ogóle. Tolga i Fatima.
To ja. Zasadzka.
Czuję, że do mnie jest jakaś zasadzka.
Dobrze, że jesteś. Pierwszy napar za mną. Jest dziwnie, ale chyba działa.
Musimy działać ostrożnie i stopniowo. Ale jeśli nam się uda, to znacznie wzmocnimy twoje zdolności.
No ładnie. Co to jest?
Aha, też mi otwierał.
Fabryka barona. A nie.
No.
Widzisz ten budynek?
Nie gadaj.
Nie.
To stary szpital psychiatryczny. Jeden z nielicznych, które nie zostały splądrowane.
Do psychiatryka. Do psychiatryka nie zdążę.
Okej, czyli szukamy jakiegoś leku.
Dokładnie. Chodzi o neurozynę.
Lek na raka. A.
Bez niej Lidia nie osiągnie pełnego potencjału.
A gdzie konkretnie go szukać?
No tam.
To bez niespodzianek główny magazyn w szpitalu.
No. No tam.
Wiem, że znów cię prosimy.
Od tego jestem.
Wysłuchaj nas, panie.
Oby tym razem było łatwiej niż w gnieździe pełnym przemieńców.
Spokojnie. Jeśli zdolności Lidii zadziałają, nic ci nie będzie.
Jeśli zadziałają?
Będę ci cały czas towarzyszyć.
Mhm.
Pewnie metaforycznie, nie?
No.
Eee, telepatycznie. Lidia zyskała zdolność wpływania na umysły zarażonych.
No brawo.
Brawo, Robert.
Ukończyliśmy kilka obiecujących testów. Uważam, że jesteśmy gotowi na kolejny duży krok.
A, a tym dużym kolejnym krokiem będzie moja wycieczka do szpitala.
Kyle, dlatego tu jesteśmy. To dopiero początek. Potrzebujemy tego leku. Na razie oddziaływanie Lidii może być dość ograniczone, więc zachowaj ostrożność.
Dość ograniczone, cholera.
Kontrolowanie zarażonych wymaga skupienia i jest męczące. Więc Camilo będzie rozmawiał z tobą przez radio. Ja skupię się na zarażonych.
Okej.
Dobra.
No bo to w kolejnym filmie.
Kyle, jesteś gotów?
Niespecjalnie, ale dobra. Spróbujmy. Co może pójść nie tak?
No. Parker.
Jep. Dobrze, że się nie wyjebał.
Natomiast dobra, tak kończymy ten odcinek.
Dobra.
Ten kolega jest nieprzyjemny, ale w dupie z nim.
Nie dotykać i schodzić z drogi przemieńcom.
Dzięki za oglądanko serdecznie i do zobaczenia w kolejnych. O kurde.
Na razie.
Siema.